Luke? Tak szybko? No, nieźle się urządziłaś w tym pokoju. No nie? Sama się zdziwiłam. To tak, na stoliku jest jedzenie i picie, a ja idę oblukać ten film. Jak ty idziesz oglądać film, to ja idę po jedzenie. Ty, no nie gadaj. Moje ulubione ciastka. Jesteś najlepsza. Zaraz do ciebie dołączę, tylko zgaszę światło. Co jest? Gdzie jest Luke? Luke. Dlaczego muszę zawsze pisać do ciebie kilka SMS-ów, zanim mi odpowiesz? Luke. Matko, no odpisz. Lukas, co się dzieje? Matko, jest po 23. On jest dostępny, a nie odpisze. Zawsze tak jest. Nie mów do mnie, Lukas. Nienawidzę tego, co miałoby się dziać. No nie wiem, ty mi powiedz. Neili, nic się nie dzieje, po prostu musiałem coś załatwić. Okej. Halo? Neili, nie bądź zła, przepraszam. To nic, Luke, rozumiem. Przepraszam. Co powiesz jutro na deskę? Spędzimy razem czas. No okej. To jutro o 14 u mnie pod domem. Pasuje? Jasne, o 14 na pewno będę. To jesteśmy umówieni. A teraz idziemy spać, bo się na jutro nie wyrobimy. Dobranoc, moja najlepsza przyjaciółko. Dobranoc, Luke.
Długo każesz na siebie czekać, wiesz? Sorry, tak się złożyło. To jak? Idziemy? O matko, gdzie ten telefon teraz jest? Tu nie. Może tutaj? Jest. Halo? Kto dzwoni?
Neili, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
W domu, na kanapie, oglądając seriale?
A gdzie powinnaś być?
W domu, pod kocem, oglądając seriale?
Zła odpowiedź. Powinnaś być tutaj razem z Mikaelą, u Ashtona w garażu. Powinnaś mówić, że jesteśmy kitowi, a ty jesteś największą gwiazdą rocka.
Mike, proszę cię, nie mam humoru.
Ty nie masz humoru? <laughs> Przecież to niemożliwe. Kim jesteś i coś zrobiłaś z naszą...
Mike, źle się czuję. Nie zawsze muszę być taka radosna i uśmiechnięta.
Przepraszam, nie pomyślałem. Co jest? Kalom pyta, co się stało.
Cześć, Kalom. I później ci wyjaśnię, okej?
Okej, ale na pewno nic się nie stało? Naila?
Jest w porządku, nie martwcie się. Zadzwonię i pogadamy później.
Spoko, ale wiesz, że tak czy inaczej ci nie odpuszczę tej sprawy.
Tak, zdaję sobie z tego sprawę. Do zobaczenia. Hej.